Witam wszystkich serdecznie w poradniku na temat ras, klas oraz cech do gry Baldur's Gate trzy Early Access, czyli jak dobrać rasę oraz cechy do naszej klasy postaci. W Baldur's Gate trzy Early Access posiadamy sześć dostępnych klas. Jest to kleryk, wojownik, łowca, mag, czarownik oraz łotrzyk. I teraz tak, kleryk jest takim czarodziejem, healerem, D P S-em. Walczy w zwarciu, troszkę healuje. Wojownik typowy tank, D P S walczący w zwarciu. Łowca to D P S walczący na dystans, czyli za pomocą kusz bądź łuków. Łotrzyk podobnie, ale świetnie, czy przy czym łotrzyk świetnie sobie radzi przy walce wręcz oraz w walce dystansowej. No i oczywiście otwiera skrzynki i rozbraja miny, znaczy miny, pułapki. Czarownik oraz mag są to typowe dwie klasy kasterskie, czyli tacy czarodzieje, którzy walczą za pomocą zaklęć ofensywnych. Okej. Jak teraz dobrać cechy do danej klasy? I tak, zacznijmy od wojownika. Najważniejszą cechą dla wojownika jest siła, następnie kondycja i ewentualnie zręczność. Siła. Siła zwiększa szanse na trafienie oraz obrażenia w walce wręcz, więc jest podstawowym skillem dla wojownika i powinna być wymaksowana maksymalnie jak się tylko da. Kondycja jest to ilość życia, którą posiada nasza postać, więc im więcej, tym lepiej, wiadomo. I zręczność wpływa na klasę pancerza. Otóż w, w Baldur's Gate trzy klasa pancerza nie zmniejsza obrażeń, które otrzymujemy, tylko zmniejsza szansę na trafienie, więc zręczność zmniejsza naszą szansę na trafienie w walce wręcz oraz atakami dystansowymi. Łowca. Łowca jest klasą walczącą na dystans za pomocą łuki lub bądź kusz i najważniejszą cechą dla łowcy jest zręczność. I zręczność dla łowcy jest dokładnie tym samym, czym siła dla wojownika. Zwiększa szanse na trafienie oraz obrażenia z łuków oraz kusz. Kolejną cechą dla łowcy ważna jest mądrość, ponieważ łowca posiada pewne zdolności czarowania, ale między innymi czarów leczących, więc mądrość będzie boostowała mu te czary leczące właśnie i zwiększała szanse na trafienia czarami ofensywnymi. I ewentualnie kondycja, która zwiększy H P ki. Łotrzyk. Łotrzyk jest bardzo podobną klasą do łowcy, otóż jego opiera się głównie na zręczności, przy czym łotrzyk nie potrzebuje mądrości, ponieważ nie posiada żadnych speli. Oczywiście jest pewna podklasa, która daje mu tam pewnie jakieś czary, ale nigdy tego nie używałem. Yy, ale znowu, zręczność jest najważniejsza. Zręczność, kondycja, siły nie potrzebuje, mądrości nie potrzebuje, charyzma nie inteligencji. Yy, Łotrzyk walczy w zwarciu, jest świetnym D P S-em, walczy w zwarciu, można go też używać jako łucznika.
Przy czym jeżeli chcemy używać łotrzyka w zwarciu, musimy yy, zwrócić uwagę na pewien jeden aspekt. Otóż musimy używać broni, które posiadają atrybut finezja. Atrybut finezja przede wszystkim posiadają sztylety, yy, sztylety, sejmitary oraz krótkie miecze. I powoduje to, że atak, że celność oraz obrażenia nie są brane z siły, tylko właśnie z zręczności. Czarownik oraz mag. Są to dwie klasy kasterskie, tacy czarodzieje, którzy głównie walczą za pomocą zaklęć ofensywnych. Jakie cechy? Dla maga najważniejsza jest inteligencja. Zwiększa ona szansę na trafienie czarem ofensywnym, a jest dokładnie tak samo u czarownika. Charyzma zwiększa szansę na trafienie czarem ofensywnym u czarowników. Więc im wyższa, tym lepiej. Dodatkowo można zwiększyć zręczność, która zwiększa klasy pancerza, czyli zmniejsza szansę na trafienie nas łukiem bądź, bądź w walce wręcz, oraz kondycja, no wiadomo, im więcej H P, tym lepiej. I ostatnią klasą jest kleryk. Jest to taki D P S walczący w zwarciu i leczący. Jest to klasa, która posiada pewne zdolności magiczne i walczy w zwarciu. Posiada czary leczące, jak i również ofensywne. Najważniejszą cechą dla kleryka jest mądrość oraz siła. Mądrość zwiększa szansę na trafienie czarami ofensywnymi oraz zwiększa moc czarów leczących. No i siła potrzebna do walki wręcz. Już wcześniej opowiedziałem to o tym przy wojowniku. I jak teraz dobrać rasę postaci do klasy odpowiedniej? Elf. Elf posiada bonusy do zręczności oraz inteligencji oraz biegłości w różnych tutaj bro-, wymienionych broniach, więc nadaje się idealnie na łotrzyka, ewentualnie łowcę i maga. To był elf wysoki. Natomiast elf leśny jest idealny do tego, żeby zostać łowcą, ponieważ posiada bonus do zręczności oraz mądrości. Mądrość boostuje mu jego spell leczący, ponieważ posiada pewną limitowaną ilość ich, ich ilość. Diabelstwo. Bonus do charyzmy i inteligencji, więc przede wszystkim czarownik, ewentualnie mag. Drow. Podobnie jak elf, zręczność plus dwa, charyzma, czyli przede wszystkim łotrzyk, łowca, czarownik. Człowiek. Człowiek jest rasą dość, ide-, dość uniwersalną, posiada bonus do wszystkich części, więc można go dobrać do każdej klasy, którą się nam podoba. Githyanki. Bonusy do broni oraz siły oraz inteligencji. Siła, czyli wojownik, przede wszystkim wojownik, inteligencja, no wojownikowi inteligencja jest zupełnie niepotrzebna, więc ewentualnie jeszcze jakiś mag. Krasnolud. Krasnolud złoty. Pierwsza podklasa, kondycja, bronie plus mądrość, czyli ewidentnie dla kleryka, oraz krasnolud tarczowy, siła plus dwa, kondycja plus dwa plus bronie, biegłości w broniach, czyli ewidentnie wojownik. Półelf. No a półelf jest taką klasą dosyć uniwersalną, też troszeczkę jak człowiek. Posiada bonusy do charyzmy, więc e, czarownik by się wydawało, ale posiada też możliwość włączenia, podniesienia dowolnej statystyki I co powoduje, że można go dobrać ewentualnie do kleryka, do maga, coś w tym stylu. No i niziołek, bonusy do zręczności oraz niezauważalny, czyli skradanie się, czyli łotrzyk, ewentualnie łowca, no a ostatecznie czarownik. To był niziołek lekkostopowy, lekkostopy, a niziołek śmiały właściwie niczym się nie różni, zręczność plus dwa, kondycja plus jeden, łotrzyk, łowca. Ok, to by było na tyle, jeżeli chodzi o rasy, klasy oraz cechy. Mam nadzieję, że ten poradnik Ci się bardzo przydał. Zapraszam Cię do, do subskrybowania kanału oraz zostawienia łapki czy komentarza, jeżeli Ci się filmik podobał, więc jeśli tak, to będzie mi bardzo miło. A ja się już żegnam, dziękuję wszystkim i zapraszam na kolejne filmy. Cześć!